Cześć, jestem Dawid, a dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak szybko zrobić pleśniaka. Do wykonania pleśniaka potrzeba 3 szklanki mąki, 1 szklanka cukru, łyżeczka, zapach, dżem, jedna kostka margaryny, proszek do pieczenia, kakao oraz 4 jajka. No więc tak, nie przedłużam i zaczynamy robić. Na początku wsypujemy 3 szklanki mąki. Ja już tutaj dwie wsypałem, więc wsypnę jeszcze jedną. Wsypię. Następnie wsypujemy cukier. Dolewamy zapach. Margarynę wrzucimy jeszcze. Łyżeczka proszku do pieczenia. Oraz 4 jajka. Kiedy już oddzieliliśmy białka od żółtek, należy do białek wsypać 2 łyżeczki cukru, a następnie zmiksować to mikserem na sztywną pianę. To, co jest w tej misce, trzeba wszystko razem ugnieść na jednolitą masę. Ja za chwilę to wszystko zrobię i wracam. Kiedy już ubiliśmy Dobra, to się nie zmiksuje. Kiedy już ubijemy pianę, powinna być sztywna i nie powinna wylatywać z pojemnika. Można to sprawdzić, przekręcając pojemnik.
Moja nie wylatuje, więc jest dobrze ubita. Teraz przystępujemy do ugniatania tego wszystkiego w ogóle na jednolitą masę. Więc tak, mamy tutaj margarynę, cukier, mąkę, jajko i zapach jeszcze. Więc tak, teraz będziemy to ugniatali, co jest nawet przyjemne. I ja za chwilę Wam pokażę, że jak to będzie wyglądało po ugniecieniu. Ej, fajne! Kiedy ktoś miał już do czynienia ze slime'em, to to jest właśnie bardzo podobne uczucie. To trzeba bardzo długo ubijać, dlatego można poprosić o pomoc swoich starych. No i ubijamy. Kiedy już wszystko ugnieciemy na jednolitą masę, powinno to wyglądać mniej więcej tak. Teraz tą całą masę trzeba podzielić na trzy różne części. Jeżeli jest problem, można to zrobić w szybki sposób, czyli zrobić takiego jakby cukierka. Trochę mi się przylepia do talerzu, co nie powinno się zdarzyć. Teraz mamy takiego cukierka. Jak widać, jedna jest mniejsza od drugich, więc trochę dosyć ułożymy tutaj. Mamy trzy w miarę równe części. Ok. I teraz tak, jedną z tych części bierzemy znowu do miski i nasypujemy 5 czubatych łyżek kakao. Ja już mam tutaj odmierzone i wsypujemy je do miski. Teraz znowu wszystko to trzeba rozgnieść. Zgnieść tak, aby to była czarna kulka. Kiedy... Nie, dobra, nie, dobra, nie, dobra. I teraz pierwszą część trzeba rozłożyć na dnie, rozwałkować tak jakby. No o, przyszedł mój kolega, może pomoże mi.
Dzień dobry. Pomożesz? Okej.
No dobra, no to tak, weź połowę i trzeba to teraz rozłożyć płasko na dnie.
Tak. Okej.
Trzeba to ugnieść.
Mam nadzieję, że dostaniemy za to dobre oceny i że pan nie podzieli ich na pół, tylko da dwie.
Też mam taką nadzieję. Nie chcę dostać kolejnej trójki.
Ja też nie. Kiedy już rozłożyliśmy wszystko na dnie, trzeba wylać cały słoik dżemu i rozłożyć to. Też rozmasować. Kiedy już nałożyliśmy cały dżem, trzeba to posypać trzecią warstwą. Już mam to rozrobione, więc będzie szybciej. Kiedy już nałożymy drugą warstwę, trzeba pianę rozłożyć na tą warstwę. Trzeba delikatnie, dlatego że może po prostu kakao wejść na pianę. No i będzie efekt odwrotny. Kiedy już nałożyliśmy pianę, trzeba wziąć ostatnią kulkę i mieszać to. No nie mieszać, tylko porozkładać to. Tak jak było z drugą kulką. Tylko ja już wcześniej miałem to zrobione, więc było szybciej. Często też podjadam to ciasto, bo jest bardzo dobre, słodkie. Kiedy już skończymy to wszystko rozkładać, nie musi to być równe, jak widać u mnie nie jest. I teraz piekarnik jest rozgrzany już do 180 stopni, jak widać. I nie pozostaje mi nic innego, jak tylko włożyć ciasto do piekarnika. Kiedy już się upiecze, będzie miało piękny, rumiany kolor oraz charakterystyczną cechą pleśniaka są na górze grudki, dlatego właśnie ma być nierówno.
No więc zaglądamy sobie do piekarnika. Ale ładny zapach. Szkoda, że tego nie czujecie, to byście powąchali. Niestety jeszcze zostało ponad 40 minut, a w tym czasie posprzątamy kuchnię. Czyli najgorsza część. Już pika. Czy to oznacza, że ciasto jest gotowe? Więc tak, zobaczymy. Jak wyjmę ciasto, będzie mała degustacja. Potrzebne są też rękawice, żeby się nie oparzyć, bo to jest bardzo gorące. Trzeba to teraz przesypać przez sitko cukier puder. Następnie pokroić. No i ciasto jest gotowe do zjedzenia. Możecie sypać cukier ile tam chcecie. Ważne, żeby nie było za słodkie.
Jak widzicie?
Więc tak, teraz bierzemy nóż i kroimy równo ciasto. W miarę równo. Mi akurat nie wyszło to. Uwaga, żeby się nie skaleczyć nożem. Mi to, nie wiem, czy równo wyszło, ale chyba dobrze jest. A teraz zapraszam na degustację.
To ciasto jest idealne.
Jej!
Idealne.
Jej!
Idealne. Idealne.
Jej! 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 Faktycznie, dobre. Polecam pleśniaka.